Siema, z tej strony Michael i dziś chciałbym Wam przedstawić krótką historię Grand Prix Włoch. Mistrzostwa Świata na żużlu dwa tysiące dwudziestego pierwszego ruszają dwudziestego czwartego kwietnia, czyli za około ponad dwa miesiące i właśnie we Włoszech w Torenzano ma się odbyć pierwszy turniej w tym sezonie. I miejmy nadzieję, że obecna sytuacja na świecie nie pokrzyżuje planów organizatorów i wszystko odbędzie się zgodnie z planem. A teraz przejdźmy już do tej krótkiej historii Grand Prix Włoch. Pierwszy turniej o Grand Prix Włoch odbył się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Lonigo i w tych zawodach wygrał Hans Nielsen. Późniejsze turnieje w Lonigo odbywały się w latach dwa tysiące piątym dwa tysiące ósmym i wtedy wygrywali tutaj Tony Rickardsson, Jason Crump, Nicki Pedersen i Hans Andersen. I tutaj taka mała ciekawostka, na stadionie w Lonigo nie było trybun, była usypana górka wokół toru i kibice oglądali zawody na przykład na kocach. Od dwa tysiące dziewiątego roku Torenzano stało się miejscem, w którym rozgrywano Grand Prix Włoch. Dwa pierwsze turnieje w Torenzano wygrał Tomasz Gollob i zdobył tu również tytuł Mistrza Świata. W dwa tysiące jedenastym roku wygrał tu Andreas Jonsson, w dwa tysiące dwunastym Antonio Lindbäck, a ostatnią jak dotąd edycję Grand Prix Włoch w dwa tysiące trzynastym roku wygrał Niels Christian Iversen. Rekordzistą tego czterystumetrowego toru jest już wcześniej wspomniany Antonio Lindbäck. No i tylko tyle udało mi się znaleźć informacji na temat tych zawodów. Jeżeli materiał Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. No i ja już nie mogę się doczekać startu sezonu żużlowego. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy też tęsknicie. Dziękuję za oglądanie. Cześć!